Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that jive jack, put it in pocket till I get back.
Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was po raz drugi w tej serii. No, mam nadzieję, że będzie po raz czwarty, bo po raz trzeci to na pewno będzie. Dzisiaj przed nami spotkanie z Niemcami. Najważniejsze spotkanie w grupie moim zdaniem, chociaż niby to pierwsze było najważniejsze. Um, I cóż, mam, myślę, że wyjdziemy takim składem, niewiele się zmieni. Myślę, że jedyna pozycja, co, co, jaka się zmieni, to jest Fabiański i Szczęsny, z tego względu, że Szczęsny po prostu nabawił się kontuzji. Myślę, że dalej Kapustka w takiej formie, jaką pokazał na pierwszy mecz, no nie zejdzie, nie zejdzie. No Nawałka nie pozwoli chyba na to, żeby Kapustka nie, nie pokazał jeszcze raz jakiegoś geniuszu. I Grosik znowu wejdzie z ławki. Myślę, że tak będzie to wyglądało. Milik za Lewandowskim i Lewandowski oczywiście pilnowany przez kolegów z Bayernu z przodu. No to co, zaczynamy mecz, przejdźmy do meczu i powiem wam, jestem teraz na świeżo po meczu Francja-Albania i co tam się odpierdzieliło? Naprawdę ludzie, którzy stawiają na euro, muszą mieć zawał czasami, bo, bo obstawianie kuponów na euro to jest po prostu zawał serca. W ostatnie pięć minut dopiero strzelili Giroud, nie wiem, wszedł Griezmann, pokazał, o co chodzi. Giroud, weź się ucz, bo to był jakiś dramat. To był jakiś dramat, że Giroud nie mógł strzelić. Cud, że Albania nie strzeliła, tam Lloris musiał bronić tego wyniku. No i praktycznie no, Francja już ma pewny awans, tak? Rumunia teraz e, walczy o ten awans. Szwajcaria, jeżeli zdobędzie punkcik z Francją, co nie wydaje mi się takie prawdopodobne, e, to ma pewny też awans, ale Rumunia jeżeli wygra, a Francja wygra ze Szwajcarią, Rumunia musi wygrać e, dwoma bramkami, a Szwajcaria, jeżeli przegra jedną tylko, to Rumunia ma awans z drugiego miejsca. Myślę, że Szwajcarzy przy czterech punktach bez problemu awansują z trzeciego miejsca. Myślę, że remis i e, wygrana jedna daje ten awans, a my gramy przeciwko Holandii, której nie ma na Euro. Um, no i um, tak to wygląda, tak wygląda grupa A. E, wracając do naszego meczu z Irlandią, oglądałem cały, naprawdę podobało mi się strasznie, że nie daliśmy w ogóle im grać. Nie, oni nie mieli gry, oni nie mogli nam zaszkodzić, nie mogli nic zrobić takiego złego nam, tak? Gdzieś tam to uderzenie Krychowiaka z daleka, kiedy myślałem, że piłka już jest w siatce, już się chciałem cieszyć, e, że geniusz Krychy e, się pokazał, a tu troszeczkę pecha, troszeczkę obok. E, Milik w końcu, no nie dało się, żeby to spierdzielił. E, no i dlatego Milik, um, Milik, Milik, no w końcu trafił, tak? Za czwartym razem udało mu się trafić, chociaż tam, gdzie ta akcja Piszczka, e, kiedy tą prawą stroną się wypuścił i e, podał do tyłu, to było naprawdę genialne i, i to powinno już się zakończyć bramką, ale tak jak Milik tam gdzieś mówił później, chciał sobie przełożyć na e, lewą nogę, później już widział, że e, tam ta strona jest zamknięta, tymczasem Milik właśnie on, lewa noga, piłka od pleców odbijana, jeszcze Bartosz Kapustka, będzie rzut rożny.
Także no naprawdę, bardzo mi się podobała gra Polaków. To było coś, co ja chciałem oglądać, coś, co przez dziewięćdziesiąt minut przykuwało moją uwagę tak naprawdę. Mecz był naprawdę dobry ze strony Polaków i aż chciało się ich oglądać i mam nadzieję, że macie takie same zdanie. Także no dzięki Polakom i Niemcom udało mi się też kupon, kupon mi wszedł, także dobrze jest. No i teraz co jeszcze z takich ciekawszych, znaczy z ciekawszych, ciekawych, nieciekawych, naprawdę wyniki typu Portugalia, Islandia jeden do jednego. No kto obstawiał? Wszyscy myśleli, że Ronaldo tutaj pociągnie e, razem z Quaresmą ten zespół, a tu, a tu po prostu zdziwienie. No i co? No i jeden jeden i teraz Portugalia ma problemy. Islandia tylko przyjechała się pobawić tak naprawdę na to Euro. A tu proszę, remis z tak naprawdę faworyzowaną Portugalią i już mogą gdzieś tam myśleć o, o próbie awans, awansu nawet. Oni nie są tacy do tyłu. Rumunia bardzo fajne zawody rozgrywa, no ale troszeczkę pechowo teraz remis ze Szwajcarią, chociaż pechowo, czy ja wiem, w drugiej połowie Szwajcarzy przycisnęli, tak, to nie było też tak, że, że, że ci Rumuni cały czas pracowali w napadzie, a teraz Arkadiusz Milik przejął piłkę, Milik, Milik, Milik poda do Lewandowskiego, a ten spięty, tak może być, tak może strzelić swoim kolegom Neuerowi, Boatengowi, czy ktokolwiek będzie w obronie przeciwko lewemu bronił dzisiaj, bo ja to oczywiście nagrywam dzień wcześniej, na świeżo po, po meczu Francja-Albania. Także no ciekawe to Euro jest na pewno, sporo niespodzianek, ale bukmacherzy to mają takie zyski, że, że szkoda gadać. Ja postawiłem sto złotych na to, że Polacy wygrają z Niemcami. Do, słyszałem o tym kuponie, że koleś postawił dziewięćdziesiąt pięć tysięcy na to, że Polska wygra z Niemcami. Dobry dzik, naprawdę dobry dzik, ale, ale no sto złotych to i tak dużo, a jeżeli kola, koleś za te dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, które postawił, e, Polska wygra, to koleś przygarnie prawie pół miliona złotych. No ale tak, no widocznie dziewięćdziesiąt pięć tysięcy to dla kolesia niedużo, e, albo e, cały majątek swój postawił i wierzy tak bardzo w Polaków, że oni wygrają. No pięć coś kurs jest, nie jest tak źle, e, jeżeli chodzi o Polaków. No i co? Kibicujecie? Jeżeli kibicujecie dzisiaj, zostawcie łapkę w górę. E, liczę na wasze łapki. Zobaczymy, jak dużo uda się ich nazbierać dla Polaków dzisiaj. Dla, dla to, żeby wygrali z Niemcami, żeby pokazali, że to, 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 ta pierwsza wygrana w eliminacjach to nie był przypadek. E, no i mam nadzieję, że tak będzie. Liczę na jakiś błysk Kapustki, lewego, żeby pokazał swoim kolegom z Bayernu, że, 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 że wiecie, on też potrafi, a teraz Krycha. No Krycha ma uderzenie, ale niestety nie tym razem. Grzegorz Krychowiak nie ma twarzy w tej FIFA, mam nadzieję, że w następnej będzie miał. No i co? Robi się ciekawie w niektórych grupach. Już powoli będziemy w tej kolejce poznawali Tak naprawdę, no, po meczu Niemcy, Niemcy-Polska poznamy moim zdaniem już kolejnego, kolejny zespół, który awansuje do fazy pucharowej. A teraz troszeczkę niebezpieczniej, to powinien być gol dla przeciwnika, to jest gol jeden do jednego, dałem mu strzelić sobie, no bo ta obrona moja, wyjście to było słabe. No, no i cóż, liczymy na Polaków. No to po to, co pokazali po pierwszym meczu, Irlandia, no oni grali naprawdę autobus, to jeden do zera to i tak było dobrze. Myślę, że jeżeli byśmy do tam siedemdziesiątej minuty nadal przegrywali, e, znaczy przegrywali, dla nas remis był porażką, byłby porażką, e, to myślę, że byśmy i tak, i tak strzelili. I tak próbowaliśmy, i tak, e, no tak jak w pierwszej połowie Irlandia w ogóle nie miała żadnej akcji, więc to już dużo mówi. A teraz Arkadiusz Milik, po raz kolejny Milik. No i niestety obrona. Kurde, ja nienawidzę, jak przechodzę zawsze cały zespół i gdzieś ten ostatni obrońca na farcie e, broni. No ale dobra, jeszcze raz Milik e, do Mączyńskiego. Mączyński, Mączyński, Mączyński. Aj, prawą nogą Milik to tak średnio. Swoją drogą Milik jest w moim wieku. Fajnie, nie? Też bym wolał grać chyba dla reprezentacji niż FIFA, chociaż może Arek będzie się chciał zamienić ze mną, to spoko. Ja, ja mu udostępniam na tydzień na tydzień mój kanał, a on daje mi potrenować z, repre- z reprezentacją Polski, a tym razem e, kto to taki strzelił? Czy to Mączyński? E, zaraz zobaczymy, czy to Mączyński, to był Krychowiak, ojejku. Ciężko rozróżniać twarze, jeżeli tylko Milik ma, Lewandowski, e, Fabiański i, i to chyba tyle. Nie wiem, czy Błaszczon ma swoją twarz nawet. Chyba ma, bo albo nie wiem. E, w każdym razie mm, lewy na razie nie widać go w tym meczu. A chociaż teraz może lewy Lewandowski wysunie i Błaszczu. Tak jest, trzy jeden. Jest pięknie, tak mogą grać z Niemcami. Błaszczykowski naprawdę też um, fajnie, że, że, że wychodzi w pierwszym składzie. No, on jest potrzebny tej reprezentacji, chociaż tutaj śmieszny jakiś taki strzał.
It's three fifty-two P M on Thursday, March seventeenth, and I haven't even had a drink yet.
Um, on, on daje zawsze z siebie sto pięćdziesiąt procent dla repry, um, biega za ośmiu.
This is, this is stupid. Um, uh, let's see here.
Niech tak tak będzie.
West Virginia University advances into the N C double A bracket basketball sixty-four seventy-six.
Tutaj chyba Rage Quit się szykuje. Ja swoje już powiedziałem, chociaż mógłbym gadać więcej. Byłem przygotowany na dziewięćdziesiąt minut.
Okay, congratulations.
E, ale trzymamy kciuki, kciuki dzisiaj za Polskę.
forty-one minutes left. Let's see, is there anything more recent?
Mm, niech będzie trzy jeden, tak jak tutaj.
Anything?
Ja postawiłem stówę.
This is, this is the, this is the proof of life. This is what I according to newspaper.
Liczę na dwa jeden dla Polaków. Milik, Lewandowski i Boateng.
I was supposed to be doing paperwork all day today. Barker's gonna be pissed.
Tak będzie. Będziemy przegrywali jeden zero.
All right, seven minutes to go.
Wygramy.
Oh, and shout out to, uh, P J Harvey for the for the sample. He actually recorded that out in like a church or something.
To było na tyle. Trzymajcie się do kolejnego razu. Cześć.
So.